I tak dalej. Zaszczycił ten moment historyczny bądź co bądź, podpisując umowę. Ale żałuję, że pan minister był w gabinecie u pana dyrektora, a nie był na dachu.
Ale dach widzieliśmy z gabinetu.
Tak, bo tam jest erozja, tam jest korozja, tam jest ambrozja, tam jest tragedia. No. To jest czarowne miejsce. My tu jako widzowie siedzimy na podłodze. A tu ryby pływają, wieloryby. Panie ministrze, no cuda na kiju się tu dzieją. To jest wspaniały teatr, wspaniały dyrektor. Lepiej nie mógł pan zainwestować.
W miejscu jeszcze jakieś 10 lat temu rosły krzaki. I wieczorami w tych krzakach niebieskie ptaki odgrywały główne role. A teraz stoimy w miejscu, w takiej przestrzeni, w której główne role odgrywają siedzący tu nasi wspaniali aktorzy naszego teatru. I w ciągu tych 5 lat, bo 5 lat temu dostaliśmy w darze tę przestrzenię, w ciągu tych 5 lat przecież powstało tutaj wiele bardzo ciekawych, intrygujących przedstawień, kierowanych zarówno do dzieci, jak i do dorosłych.
I muszę powiedzieć, że patrząc na ten czas, który jest za mną, jak rozpoczynałem swoje ministrowanie, to pierwszym projektem kończonym z środków rozmaitych, ale także Ministerstwa Kultury było Muzeum Wsi Kieleckiej, potem było Muzeum Wsi Opolskiej, potem Rynek Galicyjski w Sanoku i zaraz potem przyszliśmy znowu do dwóch bardzo istotnych inwestycji tu w Opolu, czyli Filharmonii i też Amfiteatru Opolskiego. Ostatni projekt, który mógł się znaleźć w obrębie infrastruktury, to notabene dwa projekty rywalizujące z sobą, w pewnym sensie rywalizujące z sobą tu w Opolu, bo z jednej strony Biuro Wystaw Artystycznych, z drugiej strony właśnie dzieci. Dzieci zawsze wygrywają, albo przynajmniej powinny wygrywać. Tak się stało w tym wypadku, co nie oznacza, że nie ma szans na pomoc w tej ostatniej realizacji. Myślę, że trochę cierpliwości spróbujemy także podjąć się tego wyzwania, ale muszę powiedzieć, że to, co dla mnie było ważne, i to jest ostatnia uwaga, to to, aby w tych umowach, które ja podpisuję i ośrodki, o które walczę, były równo położone, jeżeli chodzi o państwo i mówię o geografii, jak i również były dobrze podzielone, jeżeli chodzi o dziedziny.
Panie ministrze, to jest inwestycja w przedwojenny teatr.
A jaki świeży.
Państwowy kurs animacji Powinien przejść, tak.
Powinien przejść. Panie wojewodo, zapraszam tutaj. Czuję się, że tak powiem,
Szczególnie z marionetką.
ogólnie rozwinięty. Fajnie, ale czemu to z dębu robicie takie pojęcie?
Dobrze, dobrze.
Proszę bardzo.
Dobrze, dziękuję Dziękuję bardzo.
Na pamiątkę tego dzisiejszego dnia.
Zdjęcie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Podobne.
Pan jest
Nie, bardzo ładne, bardzo ładne.